Nie spotkaliście nigdy człowieka o niskich wibracjach? <laughs> No jakżeż nie? To ten, co ciągle narzeka, biadoli, kwęka, albo wścieka się na wszystko. Od polityki po pogodę. Albo boi się wszystkiego. Wojny, braku pieniędzy, męża czy żony, kleszczy, pająków, nie wiem, śmierci. I zazdrości ci wszystkiego. Od nowych butów po nowego partnera. Albo szydzi z tego, co dla ciebie jest ważne. A czasami jest apatyczny, jak krowa patrząca na malowane wrota. <laughs> Większość jego opinii jest negatywna, bo według niego czy niej wszystko jest do dupy. Tylko złodzieje, kretyni i szachraje. Taki ktoś to wampir energetyczny. Nigdy nie spotkaliście takiego kogoś?